Słyszałem, że słynny Jim Raynor wrócił do gry, ale ma pusto w kieszeniach.
Na planecie Czerwona Skała znajdują się najwartościowsze złoża minerałów. Ale po inwazji zergów Kel-Moriańczycy spakowali manatki i opuścili to miejsce. Kilku przedsiębiorczych facetów mogłoby tam zbić fortunę. Spotkaj się ze mną na Czerwonej Skale, jeśli interesuje cię mała przygoda.
Czerwona Skała. Przeklęte miejsce. Czy wspominałem już, jak nie znoszę wulkanicznych planet?
Dobrze, że ci się udało. Jestem Tosh. Pomożesz mi wydobyć minerały i sprawię, że będzie to warte twojej uwagi.
Gdzie jest haczyk?
Niestety to miejsce jest nieco niestabilne. Niżej położone tereny co kilka minut zalewa lawa. Oczywiście to tam można znaleźć najbogatsze złoża minerałów. Ale to nie powinno stanowić problemu dla takiego twardziela jak ty.
Komandorze, odbieram również biosygnatury zergów na powierzchni. Będziemy musieli wydać część zebranych minerałów na samą obronę. A im więcej wydamy, tym bardziej się to przeciągnie.
Lawa i zergi. Moje dwie ulubione rzeczy. Zróbmy to.
Wydasz jakiś...
Śmiało! Co, E R K gotowy. Robi się. A? E R K gotowy.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
Lawa się podnosi. Natychmiast zabierz te E R K na wzniesienie.
Kupa roboty, co? Uhu! Ha! Wystraszyłeś mnie! Złe wieści. Zwarty i gotowy. Śmiało! To twoja forsa.
Gotowy do akcji. Dawaj!
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
Ten licznik pokazuje przewidywany czas pozostały do pojawienia się lawy. Przenieś wszystkie jednostki i budynki na wyższy teren, kiedy ma to nastąpić.
Kupa roboty, co? E R K gotowy. A co za to dostanę? Złe wieści? Słyszymy!
Czekałem na ciebie. Biorę się za to.
E R K gotowy.
Mam paru kumpli, którzy ci pomogą. To żniwiarze.
Żniwiarze, mówisz? Cholera, kowboju, musimy wyszkolić więcej tych gości. To niezłe zakapiory.
Wydasz jakiś rozkaz?
Lękaj się żniwiarza.
E R K gotowy.
Słucham uważnie. Ruszam. Zgoda. To już wszystko? Nic, czemu nie dałbym rady. Załatwione. Tak, w rzeczy samej. Zróbmy to. Idę, idę. Jak najbardziej.
Tosh wysłał cię na pomoc? W samą porę. Wypełnijmy ten kontrakt i zabierajmy tyłki z tej planety.
W porządku. Może być. Będzie niezła zabawa. Co? Chcesz czegoś? W porządku. Tak, w rzeczy samej. Załatwione. O tak, dzieciko. Idę, idę.
A! Wystraszyłeś mnie!
Co to jest warte? Nic, czemu nie dałbym rady. Zróbmy to. To już wszystko? Ruszam. Może być. Zgoda. Jak najbardziej. Idę, idę. Śmierć. Słucham uważnie.
Komandorze, na skanerze widać duży obiekt biologiczny, niedaleko pańskiej pozycji. To chyba brutalisk. Jeśli udałoby się go zabić, to moje, to znaczy nasze badania by na tym skorzystały.
E R K gotowy.
Ukończone.
Mamy przerąbane. Jak najbardziej. Tak, w rzeczy samej.
Pole minerałów wyczerpane.
E R K gotowy.
Załatwione.
Baza jest atakowana.
Mamy przerąbane.
Dołożyć komuś?
E R K gotowy. A? Złe wieści?
Tempo, tempo, tempo!
Pole minerałów wyczerpane.
Zwarty i gotowy.
Jest już lekarz.
Aha. To twoja forsa. No.
Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Lękaj się żniwiarza.
A! Wystraszyłeś mnie.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
Zaraz wyrwę chwasta.
W ramach przypomnienia, komandorze. Im więcej minerałów wydamy na wojsko, tym dłużej potrwa osiągnięcie celu. Niech pan dobrze nimi gospodaruje.
Czekałem na ciebie.
Śmiał?
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
Kupa roboty, co?
Pole minerałów wyczerpane.
A co za to dostanę?
Gotowy do akcji. Siewie.
Pole minerałów wyczerpane.
Dołożyć komuś?
Pole minerałów wyczerpane. Pole minerałów wyczerpane.
Czego nie?
Twoje E R K są atakowane.
Mamy przerąbane.
Niedozwolona strefa lądowania. Pole minerałów wyczerpane.
Szeregu, chłopaki. Potwierdzam. Mam to.
Baza jest atakowana.
Złe wieści? A! Wystraszyłeś mnie! Robi się!
Gotowy do akcji. Pewnie. Tempo, tempo, tempo!
Śmiało! Ta, niech będzie!
Co? Chcesz czegoś?
Pole minerałów wyczerpane.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Skoro ty jesteś ze mną, ja jestem z tobą. Masz tu współrzędne najbliższych złóż minerałów.
Kupa roboty, co?
Powiedz tylko kiedy. Do roboty.
Pole minerałów wyczerpane. Pole minerałów wyczerpane.
Twoi ludzie szybko pracują. Mamy już połowę potrzebnych minerałów.
Pole minerałów wyczerpane. Pole minerałów wyczerpane.
Pole minerałów wyczerpane.
Zwarty i gotowy. Ty tu jesteś szefem.
Marnujemy czas.
Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność. Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren.
Kupa roboty, co? W drodze?
Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
No pewnie.
Nie zostawiaj mnie tak. Popatrz tylko. Do roboty.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Powiedz tylko kiedy. Czemu nie?
Proszę określić naturę problemu medycznego.
Pole minerałów wyczerpane.
Pole minerałów wyczerpane. Pole minerałów wyczerpane.
Dawaj.
Pole minerałów wyczerpane.
Oczywiście.
Pole minerałów wyczerpane.
Pewnie. Czas ruszać.
Ha? Zrobi się.
Wystarczy słowo, skarbie. Stawiam pierwszą kolejkę. Przyjąłem. Już tylko killer. Zaraz wyrwę chwasta. O, zaczyna się. Jasna sprawa. To lubię. Stawiam pierwszą kolejkę. Czemu nie? Przyjąłem. Do roboty. Marnujemy czas. Czas ruszać.
Przed wylądowaniem wykonałem skan pod kątem dostępności minerałów. Wysyłam ci te dane.
Zwarty i gotowy. Co się dzieje? Złe wieści? Kupa roboty, co? Śmiało! A! Wystra... Co się dzieje? Kupa roboty, co?
Nie zostawiaj mnie tak.
Baza jest atakowana.
Popatrz tylko.
Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Oczywiście.
Uwaga! Lawa zaraz się wyleje. Natychmiast ewakuować się na wyższy teren. Czysto. Można kontynuować operacje wydobywcze.
Ta, niech będzie.
Wystarczy słowo, skarbie.
Śmiało! Ta!
Baza jest atakowana.
Kupa roboty, co? Złe wieści? No.
Prawie gotowe, panie Raynor. Jeszcze tylko trochę minerałów.
Pole minerałów wyczerpane.
A! Wystraszyłeś mnie!
Pole minerałów wyczerpane. Pole minerałów wyczerpane.
Dobra. Co się dzieje?
Dawaj. Jasna sprawa.
Pole minerałów wyczerpane.
Dobrze sobie radzisz, panie Raynor. Mamy ślady kolejnych minerałów po drugiej stronie kanionu.
Pole minerałów wyczerpane. Pole minerałów wyczerpane.
Warty i gotowy.
Nie zostawiaj mnie tak. Marnujemy czas.
He? Śmiało!
Baza jest atakowana.
Co się dzieje?
Baza jest atakowana. Rośnie aktywność sejsmiczna. Zalecana jest ostrożność.
Tak jest, szefie.
Dobra robota, chłopaki. Mamy już to, po co tu przybyliśmy. Teraz zabierajmy się z tej dziury.
Już koniec. Jesteś naprawdę tak dobry, jak powiadają, panie Raynor. Myślę, że ty i ja będziemy jeszcze rozmawiać o kolejnych interesach.